Często, mając pełną świadomość, że my tak naprawdę nie mamy żadnych możliwości, żeby się przed tym obronić. Bo jeżeli bank twierdzi, że my nagle jesteśmy winni z, z tytułu jakichś rozliczeń na rachunku pięćset sześćdziesiąt złotych, to jak my mamy to policzyć? Jak my, nieuzbrojeni w te wszystkie informacje, które posiada bank, w te wszystkie haczyki, które są w tym, nie mamy rozpoznania tych haczyków, które są. Jak my mamy to zweryfikować, czy to jest pięćset sześćdziesiąt złotych, czy sto sześćdziesiąt, czy nic, a może pięćset sześćdziesiąt, ale to oni powinni nam zwrócić. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Dlatego w sytuacji, jeżeli, tym bardziej ważna jest instytucja przedawnienia, bo jeżeli bank uważa, że jesteśmy winni jakieś pieniądze, no jedyną możliwością obrony naszej to jest to, że bank posiada te dokumenty i my, stając przed sądem, wyobraźmy sobie, że to nie jest pięćset sześćdziesiąt złotych, ale że to jest pięć tysięcy sześćset. My uważamy, że no niemożliwe, że niemożliwe, taka kwota nie powinna się pojawić, bo nam z naszych skromnych i z naszych amatorskich wyliczeń wychodzi, że żadne, jeżeli coś jesteśmy winni, to właśnie pięćset sześćdziesiąt złotych, a nie pięć tysięcy sześćset. Bank twierdzi inaczej. Trafia sprawa do sądu, trafia sprawa na rozprawę sądową i wtedy my możemy poprosić, złożyć wniosek, żeby bank dostarczył dowody, no bo jeżeli on od nas rości, on ma dostarczyć dowody. I to jest naturalna kolej rzeczy. Ten, kto domaga się pieniędzy, musi udowodnić, że my jesteśmy mu winni, a nie my mamy udowadniać, że my jesteśmy wielbłądem, czyli jesteśmy niewinni. Nie wiadomo, jak to zrobić. Sąd wzywa bank, bank mówi oczywiście, mam te wszystkie dokumenty, proszę bardzo. I sąd teraz wtedy ocenia dokumenty i mówi, a dobrze, dobrze, ale tutaj przecinek nie w tę stronę, to jednak pięćset sześćdziesiąt złotych. A no tak, faktycznie, rzeczywiście, mea culpa, pomyliliśmy się, to tylko pięćdziesiąt sześć, pięćset, pięćset sześćdziesiąt złotych, tak? Tak może być. Ale to jest tylko wtedy, kiedy to się wszystko dzieje w tak zwanym terminie przedawnienia. Dlatego, że niewiele dłuższy od terminu przedawnienia w banku jest termin obowiązkowo przechowywania, obowiązkowego przechowywania dokumentów finansowych bankowych. I teraz można by sobie wyobrazić taką sytuację, jakby nie było przedawnienia, że bank dochodzi od nas te pieniądze, my się bronimy, a bank mówi, sąd wzywa, sąd wzywa bank do dostarczenia dokumentacji, a bank mówi, no jedyną dokumentacją, jaką mamy, to jest ten zapis na rachunku pięć tysięcy sześćset tutaj, który mamy, bo co do szczegółów dokumentów, to zgodnie z prawem, to my już nie musieliśmy przechowywać.
I sąd mówi, a no tak, no bank nie miał możliwości, żeby wykazać inaczej, bo już tamtych dokumentów nie, nie, nie przechowywał, nie miał takiego obowiązku, prawo bankowe mówi pięć lat. Więc opieramy się na tym, co bank ma, pięć tysięcy sześćset. Tak? Tak by mogło być. Właśnie dlatego jest ważny termin przedawnienia. Ale co robią windykatorzy? Windykatorzy przychodzą do banku i mówią tak. Sprzedajcie mi te wszystkie, yy, sprzedajcie nam te, te wszystkie dopiski na rachunku, przy rachunku, gdzie są tam jakieś różnice. Bank mówi, ale z ilu lat? A wszystkie, jakie macie. Jesteście, macie, macie system od dziewięćdziesiątego szóstego roku, to my poprosimy od dziewięćdziesiątego szóstego. Ile tego jest? No to jest czterysta milionów łącznie, no bo to są drobne, to jest duży bank i to takie umowy są. No to my za te czterysta milionów jesteśmy zapłacić skłonni pięćdziesiąt milionów. Bank, który już wiedział, że jest po przedawnieniu i który wcześniej w najśmielszych snach nie, ma, nie marzył, że w ogóle jakiekolwiek pieniądze mu wpłyną, on bierze te pięćdziesiąt milionów, no bo przecież to jest kupa forsy za nic. Za coś, co wisiało, co już nawet nie ma dokumentów, co tak naprawdę nikt tego już z pracowników banku nie pamięta, jak to było. I mówi, ale my nie mamy żadnych dokumentów, a nas państwa dokumenty nie interesują. Nas interesuje tylko taka dupokrytka, przepraszam, ta cesja wierzytelności, że państwo sprzedajecie wierzytelność. No ale to są wierzytelności niewymagalne. Ale my nigdzie w umowie nie piszemy, że to są wymagalne. To są wierzytelności, no były jakieś wierzytelności. Czy wymagalne, czy spłacone, to wierzytelności, prawda? I tak to idzie. I tak też banki sprzedają bardzo często yy, kredyty już spłacone. My mamy jako yy, kancelaria, pomogliśmy w ostatnim roku yy, ponad tysiąc pięćset osobom. Mamy przykłady, że człowiek jest wzywany do zapłaty jeszcze raz tego samego kredytu, który już cały spłacił. I ma na to dokumenty. I to są poważne kwoty. To nie są kwoty pięćset złotych, chociaż o takich też powiemy, powiem, ale to są kwoty na przykład dwadzieścia tysięcy. dwadzieścia tysięcy spłacił, spłacił te dwadzieścia tysięcy w dwa tysiące ósmym roku i teraz przychodzi do niego firma, tak zwana firma windykacyjna, która nie ma nic wspólnego z windykacją, bo jak powiedziałem, windykacja to jest y, usługa na rzecz wierzyciela pierwotnego, tylko jest to fundusz sekurytyzacyjny, który jest wyspecjalizowany w tym, że wmawia wszystkim swoim ofiarom, że są winni pieniądze. I te ofiary odpowiednio bombardowane, odpowiednio nakłaniane, one w pięćdziesięciu procentach pękną i zapłacą, albo zaczną spłacać, W reszcie sytuacji pójdzie to do e-sądu w Lublinie, sąd w Lublinie klepnie, ta osoba otrzyma nakaz zapłaty, nie odwoła się w ciągu czternastu dni, bo nie będzie wiedziała, co z tym zrobić, ba, muszę Państwu powiedzieć, że być może nawet nie będzie wiedziała, że jest to nakaz zapłaty, bo sądowy nakaz zapłaty z e-sądu nie ma pieczątki. To jest wydruk taki z kodem kreskowym i on nie ma pieczątki. Nikt z Państwa generacji, a także z mojej, nie jest przyzwyczajony do tego, żeby dokument urzędowy nie posiadał okrągłej pieczątki. Nie traktujemy takiego czegoś poważnie. Coś takie, takiego traktujemy co najwyżej jako nieudolny sposób wyłudzenia. Albo, jeżeli potraktowaliśmy poważnie, to mamy tak. Nakaz zapłaty, malutkim druczkiem, jeżeli się doczytamy w ogóle, a to różnie z tym doczytaniem jest, że mamy czternaście dni i każdy sobie myśli, rany boskie. To ja teraz dostałem wyrok z sądu, to ja tu muszę teraz apelację składać, muszę pójść do prawnika, znaleźć tego prawnika, zapłacić nie wiadomo ile prawnikowi, a po drugiej stronie są tacy specy, że i tak to nic nie da. I ludzie płacą. W każdym razie ten rynek wierzytelności w Polsce, te sześćdziesiąt miliardów, trudno mi powiedzieć jaki odsetek z nich, ale bardzo wysoki zapewne, to są wierzytelności, które tak naprawdę są długami rzekomymi. Natomiast druga strona robi wszystko w sposób prawny, chociaż bezprawny, ale zgodny z, z naszym fatalnym polskim prawem, robi wszystko, żeby państwu mówić, że państwo rzeczywiście jesteście winni te pieniądze. Po drugie, że nie ma innego wyjścia niż zapłacić te pieniądze. A jeżeli chociaż nie zapłacić, to ci ludzie, którzy was wzywają nagle do zapłaty, a jesteście ich głównym targetem, jakbym to powiedział tak nowocześnie. Dlaczego? Dlatego, że nic prostszego, proszę Państwa, dla komornika niż zająć emeryturę, jeżeli już dojdzie do sprawy komorniczej. U człowieka w wieku produkcyjnym, typowo produkcyjnym, u człowieka, który, człowiek młody będzie kombinował, przede wszystkim zna dobrze się na sprawach komputerowych, może coś tam poczyta w internecie, się czegoś dowie.
Państwo jesteście jako osoby starszej daty, jesteście osoby bardziej podatne, ponieważ jesteście generalnie rzecz biorąc absolutnie nieprzygotowani na ten rodzaj nieuczciwości. Nieuczciwości pod płaszczykiem dużej instytucji finansowej tolerowanej przez państwo i która i te instytucje finansowe mają własne, mają własną izbę gospodarczą, ba, e-Sąd, który tutaj jest w Lublinie, jest dokładnie w, stworzony w oparciu o lobbying tych instytucji finansowych. Na samym początku e-Sąd miał być yy, taką możliwością składania elektronicznie dokumentów, ale całości, całości dokumentów do sądu, żeby mm, odciążyć te wszystkie sądy od drobnych spraw. Wszystkie polskie sądy od dobrych spraw. Jeżeli składamy elektronicznie, jeżeli te dokumenty zeskanowane, tam wszystko się zgadza, to e-Sąd do pewnego poziomu spraw, czyli spraw, yy, gdzie ta wartość przedmiotu sporu nie jest wysoka, spraw, które na pewno będą, yy, nie dotyczą, nie dotyczą sporów starszych niż trzy lata, że w stosunku do tych spraw e-Sąd, yy, przygotowując, przestrzegając wszelkich standardów, będzie wydawał tak zwane wyroki w postępowaniu upominawczym, gdzie każdy sprzeciw, nawet nieudolny, no, nie zgadzam się, typu, typu nie zgadzam się, jak, jak w sprawie Dreyfusa. Ktoś powie, nie zgadzam się, napisze do sądu i sąd mówi, dobrze, to już to robimy w postępowaniu zwykłym. Nic, nic, nic na skróty. Taki e-Sąd był przygotowywany przez Polską Akademię Nauk. I to był jakoś dwa tysiące szósty dwa tysiące siódmy. W dwa tysiące ósmym nagle ludzie z Polskiej Akademii Nauk, o ile wiem, zostali odsunięci od tego projektu i się pojawił lobbying firm windykacyjnych i, i w ogóle instytucji finansowych, który stwierdził, no jeżeli to elektronicznie, to po co w ogóle jakieś skany dokumentów? Kto tam się będzie bawił w skany dokumentów? To wpiszmy, że wystarczy oświadczenie, że ktoś komuś jest winien. Jeżeli się ktoś nie będzie zgadzał, no to wtedy to wszystko sprawdzimy. A żeby było jeszcze łatwiej, to zróbmy tak, że niech to będzie postępowanie cztery razy tańsze od zwykłego sądu. I ono jest. A nawet, że będzie można elektronicznie zaznaczyć ptaszkiem, że nie podlegam opłacie.
Z powodów ustawowych. A to, czy ktoś sprawdzi, czy on podlegał z powodów ustawowych, czy nie, to jest inna para kaloszy. E-Sąd zazwyczaj nie ma możliwości, żeby sprawdzenia bez dokumentów, czy on podlegał opłacie, czy nie. Firmy windykacyjne, założę się, że bardzo chętnie korzystają z tego ptaszka, że nie podlega opłacie, czyli jest to tak naprawdę bardzo tania usługa, bo darmowa. Tylko przesyłka pocztowa, wydawałoby się, jakby był, yy, by była poczta potrzebna. Tylko przesyłka pocztowa pocztą e-mail. Tak to się odbywa. To jest w ogóle tanie. Żeby jeszcze sprawę ułatwić, <clears throat> stworzono możliwość składania tych pozwów w paczkach. Coś takiego, jeżeli Państwo mieliście kiedykolwiek do czynienia z takim płatnikiem, z programem Płatnik ZUS-owski, który mają firmy, że w paczkach płacą za ZUS, to dokładnie tak można złożyć pozwy do e-sądu w Lublinie. Wysyła się rodzaj takiego szablonu Excel, dokładnie takiego, jaki się kupuje razem z cesją w banku, więc tam nie, nie trzeba się narobić. Jest specjalny system, który to obrabia. I taki program Excel z ilością pięciu tysięcy pozwów, dziesięciu tysięcy, czasem dwudziestu pięciu tysięcy pozwów trafia do e-sądu. Jeżeli firma obtaszkuje to, że bez opłaty, to nie ma opłaty. Trafia do e-sądu, referendarz sądowy, który nie jest sędzią, siada przed monitorem ekranu, widzi mnóstwo rzeczy, których nie potrafi zweryfikować, bo przecież żadnego z tych długów nie ma jak, bo nie ma, yy, nie ma dokumentów. I jednym ptaszkiem zamienia te dwadzieścia pięć, tą paczkę dwudziestu pięciu tysięcy pozwów na dwadzieścia pięć tysięcy nakazów płaty, które się rozsyłają normalną pocztą po, po Polsce. I tym sposobem, proszę Państwa, w tamtym roku, zdaje się, mieliśmy w Polsce yy, przez e-Sąd, sam e-Sąd, a to przecież nie jest jedyny sąd, który, tak, który, który, który działa na rzecz windykatorów, ale główny, mieliśmy dwa i pół miliona nakazów zapłaty rozesłanych. Czy Państwo wiecie, jaka jest statystyka złożonych sprzeciwów? No bo jeżeli to jest takie łatwe, że nie trzeba żadnych dokumentów, że robią to firmy finansowe, które kupują długi przeterminowane, albo nie wiadomo, czy w ogóle te długi istniały, to wydawałoby się, że powinno tych sprzeciwów być bardzo dużo, bo ludzie powinni się masowo nie zgadzać z tym. Czy Państwo, jak Państwo myślicie, ile procent jest sprzeciwów złożonych w ciągu tych czternastu dni, które uchylają te wyroki?
Pada, padają dziesięć, dwadzieścia, tam ktoś powiedział jeden procent, pięć procent? trzy i pół procent w tamtym roku. No więc sama statystyka wskazuje, że po co te firmy windykacyjne mają się w ogóle przejmować, czy ten dług był, czy nie, czy ta wierzytelność była, czy nie, jeżeli ponad dziewięćdziesiąt pięć procent osób, do których wyślą, zapłaci. Zapłaci, bo to się skończy komornikiem. Mało tego, przy każdym długu sąd, sąd zasądzi dług, ale przy każdym długu jeszcze będzie, będą zasądzone tak zwane koszty procesu, to ta łapówka dla sądu, że tak się stara i tyle robi, prawda? Do tego jeszcze tak zwane koszty zastępstwa procesowego, czyli wynagrodzenie dla mecenasa, który w imieniu firmy windykacyjnej podpisze się pod tą paczką dwadzieścia pięć. Tam koszty zastępstwa procesowego, one się wahają teraz od dziewięćdziesięciu złotych po, po ostatnich zmianach, generalnie do ponad dwudziestu tysięcy, w zależności od wartości przedmiotu da, sporu danej sprawy. Czyli od każdego pięciuset, wyobraźmy sobie, że to jest pięć tysięcy, raptem pięć tysięcy, paczka pięć tysięcy. Każdy, każdy spór, ka, każda kwota tam jest na zasadzie kilkuset złotych, powiedzmy, że to są te najmniejsze koszty zastępstwa procesowego, to za jedną taką uznaną paczkę i te nakazy zapłaty mecenas, który się pod tym podpisze, łapie te pięć tysięcy minus te trzy i pół procent, czyli powiedzmy cztery i pół tysiąca, cztery, cztery sześćset pięćdziesiąt, cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt razy dziewięćdziesiąt złotych od każdej takiej paczki. To jest ten biznes, ale to przecież to nie jest wszystko. Trafia, sprawa trafia do komornika, komornik bardzo chętnie weźmie, ma, jest to jeden komornik zazwyczaj, który współpracuje z danymi firmami windykacyjnymi. Każda firma windykacyjna generalnie ma swojego jednego komornika. Ten komornik sam by nie dał rady, więc zatrudnia, na przykład w Warszawie są komornicy, co zatrudniają ponad stu pomocników, asesorów. Inaczej nie, to jest fabryka, proszę Państwa, fabryka związana z rynkiem windykacyjnym, a wszystko to w oparciu o długi rzekome. Bo nie oszukujmy się, tam gdzie bank może jeszcze dochodzić tego długu, gdzie nie było przedawnienia, albo gdzie ma mocne kwity, to po co on ma to sprzedawać za parę procent?
On sprzeda tylko taki dług, którego już nie potrafi dociec w żaden sposób. To jest jakiś tam w dużych, w dużych sprawach kilka takich długów, a głównie to sprzeda te, które albo nie potrafił udowodnić, które od początku były dęte, ja Państwu zaraz powiem, jak to wyglądało, albo które się zwyczajnie przedawniły, bo nie dopełnił tych wszystkich obowiązków, które ustawodawca w prawie bankowym na niego nałożył. Ale on nie dopełnił obowiązku, ale i tak to sprzedał, coś na tym zarobił, a windykator to dopiero skasuje. Firma windykacyjna daje sprawę do komornika, komornik ma swoje koszty komornicze, którymi obciąża oczywiście tak zwanego dłużnika, już dłużnika. On zanim był nakaz uprawomocny, to on był rzekomym dłużnikiem, ale teraz on już jest dłużnikiem prawdziwym, bo uprawomocnił się ten wyrok przecież. No i sprawa trafia do komornika. Komornik od każdej z tych pięciu tysięcy spraw, czterystu, przepraszam, czterech tysięcy sześciuset pięćdziesięciu ma swoje koszty na, na poziomie kilkuset złotych. No i, i sprawa pod, idzie do egzekucji, czyli w pierwszej kolejności idą wszyscy pod nóż, którzy mają emerytury, bo to jest bardzo łatwe, bo to się wysyła tylko zajęcie komornicze w jedno miejsce, te, z którego Państwo emerytury dostaniecie albo renty i zajęcie jest. Tak? I nie ma czym się przejmować. Nie ma poszukiwania majątku, żadnych takich. Nie, ile człowiek żyje, tyle będzie płacił. Tak? Druga rzecz, oczywiście tego wierzyciela tak zwanego, czyli firmę windykacyjną przed komornikiem też reprezentuje adwokat. I adwokat też ma jeszcze dodatkowo koszty zastępstwa procesowego od postępowania egzekucyjnego. Troszkę mniejsze rzeczywiście. W każdym razie jest to taki biznes, że tylko chuchać, nie dotykać, a przeciwko sobie, przeciwko firma windykacyjna wyspecjalizowana, kogo ma przeciwko sobie? Zatomizowanych ludzi, z których większość nie potrafi się bronić, ba, na pewno się nie, skrzyp, nie skrzykną, bo kto z Państwa się chętnie przyzna, nawet w rodzinie, że ma kłopot z długiem. I teraz właśnie przejdę do tej manipulacji, która jest robiona, która jest tym oszustwem, żebyście Państwo czasem nie poszli do prawnika albo nie poskarżyli się w rodzinie, bo jeszcze ktoś, tak jak z metodą na wnuczka, powie Wam, słuchajcie, jesteście robieni w trąbę. Pod... I tak naprawdę jesteście ofiarami osób, które dokonują w majestacie prawa, wydawałoby się, choć tylko to by się wydawało, Wyłudzeń na masową skalę. Jak to się zaczyna? Otóż wystarczy, że Państwo mieliście kiedyś yy, kartę do bankomatu. Albo że Państwo mieliście rachunek bankowy i przestaliście z tego rachunku korzystać. Bank, zgodnie z prawem bankowym, ma obowiązek taki rachunek zamknąć. Oczywiście najpierw wezwać, że w, ten rachunek zostanie zamknięty, jeżeli nie zareagujemy, jeżeli nie, jeżeli nie będziemy z niego korzystać. Bank ma obowiązek zamknąć ten rachunek po takim wezwaniu, jeżeli dalej nie korzystamy, po to, żeby nie obciążać rachunku swoimi opłatami, nie zadłużać nikogo, tylko dlatego, że nie pamięta albo nie chce korzystać z ich usługi. Ma obowiązek zamknąć. Banki tego masowo nie robią, bo po co? Jeżeli to jest taki biznes, jeżeli się ludzie nie potrafią bronić, to bank nie jest dobrym wujkiem w żadnym momencie podpisania jakiejkolwiek umowy. Jeżeli ktoś mówi, że dogadał się z bankiem, to tylko się jemu wydaje, że się dogadał. Tak naprawdę uległ tej usłudze bankowej i uległ osobie, która jest wyspecjalizowanym pracownikiem banku i który specjalnie dla odwrócenia uwagi albo dla wprowadzenia mątwy w głowę ma taką tabliczkę doradca klienta. Pracownik banku niczego wam dobrego nie doradzić, zapomnijcie o tym. Pracownik banku nie po to bierze pieniądze z banku, żeby dobrze radzić klientowi. Jeżeli by pracownik banku radził dobrze klientowi, to byśmy nikt by nie zawarł żadnej umowy na polisolokatę.